Myślę, że ten sezon był bardzo dobry dla mnie. Szczególnie lato, bo tam naprawdę dobrze mi się skakało, wyniki były bardzo zadowalające, nawet nie po, nigdy bym się nie spodziewał, że takie wyniki będą w lecie. No i z tego jestem na, na pewno bardzo zadowolony. Później niestety końcówka sezonu troszkę gorsza. Teraz początek zimy też nie mogę powiedzieć, że najlepszy, bo te skoki ciągle są nie takie, jakie powinny być, no ale cały czas nad tym pracujemy i myślę, że w tym nadchodzącym roku powinno już być dobrze. dwa tysiące dziesiątego roku największa porażka to chyba Mistrzostwa Świata Juniorów. Tam miałem troszkę pecha, nie dostałem się nawet do finałowej trzydziestki. No a największy sukces to myślę Japonia. Dwa razy drugie miejsce w Hakubie to, to był bardzo dobry występ tam.
Na pewno nie było tego, co oczekiwałem, ale, ale nie był zły rok. No. Myślę, że ten nas nowy będzie dużo lepszy.
No, cieszę się bardzo, bo byłem na Igrzyskach Olimpijskich. Tam całkiem niezłe wyniki. Yy, mieliśmy bardzo udany sezon letni, więc no, jak najbardziej się z tego cieszę. Troszkę bym chciał, żeby ta końcówka tego roku była lepsza. Taką miłą niespo- prezentem było dla mnie to siódme miejsce w Engelbergu. No, zaczyna się nowy rok. Mam nadzieję, że będzie lepszy od poprzedniego.
Dużo się działo w moim życiu w tym roku, także e, myślę, że ba bardzo dobrze go będę wspominał. A był to chyba najlepszy rok w moim życiu. Ustatkowałem się w życiu, a czy to, że się ustatkowałem, to dało mi to taki pewny grunt pod stopami i wiem, czego chcę, wiem, do czego dążę, także e, twardo, twardo stąpam po tej swojej drodze.
Znaczy na pewno lato było dosyć udane, zeszły sezon, no cóż dodać, coś ująć, na pewno był bardzo udany, bo medale olimpijskie, walka w Pucharze Świata, cały czas przesuwanie się do przodu. Także myślę, że sportowo jak, jak na mój wiek, to na pewno to był bardzo udany rok. Mam nadzieję, że w końcu te skoki już w nowym roku będą wszystkie równe i wszystkie dobre.
Panie Adamie, to trzydzieści trzy lata to jest doskonały wiek, to jest wiek, który pozwala jeszcze przez długi czas myśleć o naprawdę wspaniałych sukcesach. Dla mnie chyba najważniejsze jest to,